Kuba, no wróciliście po roku do finału Ligi Mistrzów. Oczekiwania były wielkie, niestety dzisiaj Włosi okazali się lepsi.
No Włosi nam nie pozostawili złudzeń. Z jednej strony na boisku można było czuć, że jesteśmy <laughs> blisko, że cały czas na styku, że cały czas równy mecz i w każdym secie 2 minuty nieuwagi i traciliśmy po 3-4 punkty do przeciwnika, już nie dało się wrócić. Wypunktowali nasze słabości i nie pozostawili nam złudzeń, że to oni dzisiaj byli lepsi.
Co się stało? Bo generalnie byliście dobrze przygotowani mentalnie, fizycznie. No, jak to ocenić?
Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, może ktoś z boku. No ja jestem naprawdę zdezorientowany, bo mam wrażenie, że naprawdę czuliśmy się dobrze, weszliśmy w ten mecz tak, z taką dobrą energią. Każdy z nas był do tego meczu przygotowany, a później mieliśmy mnóstwo szans, mam wrażenie. Pierwszy set, mnóstwo kontr, błędy, jakieś takie niedokładności. Ta nasza gra była taka trochę chaotyczna, taka szarpana, takie proste rzeczy, które zazwyczaj robimy dobrze i idealnie, to dzisiaj trochę nam nie wychodziły. Nie wiem, może trochę presja, ciśnienie, nie wiem co nam przeszkodziło w tym, żeby zaprezentować swoją najlepszą siatkówkę, ale na pewno to nie był nasz najlepszy mecz.